Witamy ponownie. Dzisiaj mamy wybór produktów, którymi nie mogę się doczekać, aby się z Wami podzielić. Nie chcę niczego uprzedzać, ale mogę zapewnić, że każdy znajdzie coś dla siebie. Wszystko zostanie ujawnione zaraz po piosence przewodniej.
Numer siedem. Jednym z modeli, który pozwoli nam załadować do czterech rowerów jednocześnie, jest Thule T H dziewięćdziesiąt siedem zero osiem. Jego waga wynosi dziesięć i trzy dziesiąte kilograma. Fakt, że można w nim przewozić do czterech rowerów, co jest wielką zaletą, wyjaśnia również, dlaczego jego waga jest nieco wyższa, ale mimo to można go łatwo obsługiwać i transportować. Nie są wymagane żadne regulacje przed montażem, a rowery są mocowane do bagażnika za pomocą elastycznych gumowych pasków. Można go złożyć w celu ułatwienia przechowywania i przenoszenia, co jest bardzo ważną i pożądaną cechą przy przewożeniu tak wielu rowerów. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer sześć. Kolejnym modelem, który polecimy, jest model Thule T H dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa zero zero jeden Raceway trzy przeznaczony do drzwi samochodowych. Umożliwia on maksymalne zamocowanie do pojazdu za pomocą linek z grzechotką SureTight. Podkładki mają wyprofilowane przepusty, które zapewniają pewny chwyt pojazdu. Maksymalna liczba rowerów, jaką może pomieścić, to trzy. Składana, co ułatwia przechowywanie i transport. Waży dziesięć i sześć dziesiątych kilograma i nie należy do najtańszych dostępnych na rynku. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer pięć. Bagażnik rowerowy spełniający wszystkie podstawowe potrzeby. Mieści do dwóch rowerów. Lekkość i oszczędność miejsca. Maksymalna waga trzydziestu sześciu kilogramów i do dwudziestu kilogramów na rower. Mechanizm odchylania jest obsługiwany ręcznie, co umożliwia dostęp do przestrzeni bagażowej nawet z zamontowanymi rowerami. System montażu jest szybki, a montaż uchwytu rowerowego na kuli holowniczej trwa zaledwie kilka obrotów. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer cztery. Jego konstrukcja jest uniwersalna i dostosowana do rowerów o nietradycyjnych ramach, posiada również tylne zawieszenie. Nadaje się do rowerów z ramami karbonowymi. Dzięki zintegrowanemu urządzeniu można bardzo łatwo zmienić uchwyt rowerowy z jednej strony samochodu na drugą. Przeznaczony jest do rowerów z kołami od dwudziestu do dwudziestu dziewięciu cali i oponami o szerokości do trzech cali. Maksymalna waga roweru nie może przekraczać dwudziestu kilogramów. Rower można przymocować do bagażnika, a bagażnik do relingów dachowych. W zestawie znajduje się adapter do szyny T, link do tego produktu znajduje się na dole opisu.
Numer trzy. Thule dziewięćset dwadzieścia dziewięć to bagażnik rowerowy przeznaczony do przewozu rowerów elektrycznych. Ten bagażnik rowerowy waży dziewiętnaście kilogramów. Nieco duża masa, ale trzeba wziąć pod uwagę, że jego ładowność wynosi dwadzieścia pięć kilogramów na rower, co pozwala na przewożenie lekkich rowerów elektrycznych. Jest składany, co nieraz jeszcze podkreślimy, jak ważne jest dla dostępu do bagażnika samochodu, gdy mamy załadowane rowery. Ma on szeroki kąt nachylenia, co pozwala na otwieranie większych luków. Wszystkie ramiona montażowe uchwytu rowerowego można zdjąć, co ułatwia mocowanie rowerów. Klamry są szybko złączne z długimi paskami, dzięki czemu można szybko zamocować kółka. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer dwa. Ten model Thule T H dziewięćset czterdzieści trzy zero zero pięć może przewozić do trzech rowerów o maksymalnej łącznej wadze czterdzieści pięć kilogramów. Należy jednak pamiętać, że zalecana maksymalna masa roweru wynosi dwadzieścia kilogramów. Bagażnik rowerowy można szybko zamontować dzięki sprytnej dźwigni blokującej znajdującej się w zestawie. Umożliwia dostęp do przestrzeni bagażowej z zamontowanymi rowerami dzięki ręcznemu odchylaniu, co jest istotnym aspektem, który zawsze należy brać pod uwagę przy zakupie bagażnika rowerowego. Kółka są zabezpieczone miękkimi paskami, które zapobiegają otarciom na naszych nosidłach. Bagażnik rowerowy jest mocowany do kuli holowniczej, a rowery są mocowane do bagażnika za pomocą pokrętła z blokadą. W zestawie znajdują się również zamki. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer jeden. Kompaktowy i bardzo lekki bagażnik rowerowy na dwa rowery. Łatwy montaż zapewniają odłączane ramiona z uchwytami blokującymi. Instalacja rowerów jest również prosta. Kółka można łatwo zamocować dzięki długim paskom z szybkimi klamrami. Model ten jest bardzo łatwy do złożenia i przechowywania. O łatwości montażu świadczy fakt, że do jego przeprowadzenia nie są potrzebne żadne narzędzia. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu.